Trzeci kanał.
Klikam 35.
No.
To klikam, to 60.
Mhm. Mhm. To jest czwórka, tak? No to.
No.
Cały, nie?
No pokaż te lotki, jak one są poustawiane.
No pewnie, że są krzywo.
No to teraz tak po wytrymowaniu i leci prosto.
Teraz, teraz jest dobrze, niby.
Jeszcze ogon.
No jak jest? No przecież nie
No bo
Ale chodzą teraz
leżą, kurde.
ale to żeś rozwalił, to może być skrzydło tu krzywo sklejone i stąd
lotki tą śrubę?
Może być krzywo tego i muszą być tak.
jest problem, nie?
Jeszcze ogon, on właśnie
Muszą być.
Tak?
Tak.
A to ono było strzelone?
to te trymery, te, te trymery są takie, wiesz, lekko ruszysz i się
Tak, tak. A, pęknięte.
A lotki chodzą?
wszystko stawia. Chodzą, chodzą, tylko wiesz, on, on na, rzę- na rzęskach lecą także.
A, bo myślałem, że... Bo ja go, że tak powiem, skróciłem te manewry, nie?
Mhm.
No to czekaj, tu masz, daj mu w dół lewą lotkę. W dół. A w górę?
O tak, tu ma więcej.
A, to to ma więcej.
Tu ma więcej jak...
No pewnie.
No jeszcze raz.
No jasne.
No, popatrz.
A, no masz. Jaka różnica. Bez róż...
Tego.
No tu nie ma przecież różnicy.
I czy to na śrubach można
No to na śrubach trzeba, nie?
Tego musisz, te, to, to trzeba wydłużyć, a tamto skrócić.
Tak, tak, tu mechanicznie. No, żeby były jednakowe wychylenia i, i góra, i dół, i, i obydwie.
I wtedy, wtedy trymerem trochę.
Dobra.
A tam jakieś zakłócenie złapał, bo sam mechanicznie trochę ziemię wchodzi.
Jadymy, szósta.
Kurde, ja
To do...
To co, no?
też muszę. muszę. Cześć
Nie wiem, nie
Cześć zdrówko.
wszystkim.
wiem kiedy tu będę. Zobaczę.
Czego?
Rozpięcie?
Co?
No, ro, rozetnij i ten, spróbuj pod ten.
Wyjeżdżam na chwilę w przyszłym tygodniu to mnie nie będzie pewnie. A potem, no potem może.
Tylko wyłącz model, bo szkoda baterii.
Tylko mnie wkurzyła mnie ta Cessna, cholera z tym podwoziem. Myślałem, że sobie polatam. I wszystko kurde na tych drutach rodzynki albo to naprawdę stal była chociaż dobra. No gdzie przypuszczałem to się takiego?
Trzyma to?
A. To ma specjalnie dobrze się wygięła, nie puściło.